Przyjęcie w zamku. Głos kasztelańskiego herolda, który odczytywał na placu obwieszczenie, obudził wieś położoną u podnóża zamku. Nasz umiłowany pan zaprasza wszystkich swoich dobrych i wiernych poddanych do udziału w przyjęciu wydanym z okazji swych urodzin. Każdy otrzyma miłą niespodziankę. Pan prosi jednak wszystkich o małą przysługę. Osoby, które wezmą udział w przyjęciu, niech przyniosą ze sobą trochę wody, aby uzupełnić kończące się rezerwy zamkowe. Herold powtórzył kilkakrotnie to obwieszczenie, potem odwrócił się i pod eskortą straży powrócił do zamku. We wsi w przeróżny sposób komentowano zaproszenie. Och, to zawsze ten sam tyran. Ma wystarczająco wielu służących, by uzupełnić zbiornik. Ja zaniosę szklankę wody i to wystarczy. Ależ nie, mówił ktoś inny, był zawsze dobry i szczodry. Ja przyniosę baryłkę. A ja naparstek wody. Ja beczkę. Rano, w dniu przyjęcia, można było zobaczyć dziwny orszak zdążający do zamku. Niektórzy pchali z wysiłkiem potężne beczki lub nieśli, sapiąc wielkie wiadra pełne wody. Inni, wyśmiewając się współtowarzyszy drogi, nieśli małe karawki albo szklanki na tacy. Orszak ten wszedł na podwórzec zamkowy, każdy opróżnił swój pojemnik w dużym basenie, ustawił go w kącie i podążał do sali bankietowej. Pieczyste dania i napoje, tańce i śpiewy przeplatały się bez przerwy. Wreszcie pod wieczór pan zamku podziękował wszystkim w uprzejmych słowach za przybycie i powrócił do swych apartamentów. A przyrzeczona niespodzianka? Szemrali niektórzy niezadowoleni i rozczarowani. Innych przepełniała radość. Nasz pan zorganizował dla nas wspaniałą uroczystość, mówili. Każdy przed powrotem do domu udał się po swój pojemnik. Dały się słyszeć krzyki, które gwałtownie się nasilały. Były to okrzyki radości i okrzyki złości. Pojemniki zostały napełnione aż po brzegi złotymi monetami.
Ach, gdybym przyniósł więcej wody. Dawajcie, a będzie wam dane, miarę dobrą, natłoczoną, utrzęsioną i opływającą wsypią w zanadrze wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Dobrej nocy.